Jak Państwo wiecie, w powiecie polickim funkcjonuje zwyczaj nagradzania ludzi, którzy odznaczyli się niecodziennością, wybitnymi zasługami w zakresie postawy. A medal się nazywa, honorowy jest to medalem, który nazywa się, ma takie znamie, postawa godna naśladowania. Za moment oddam głos panu staroście, bo to inicjatywa pana starosty na podstawie wniosku, w tym przypadku pani wójt Teresy Dera, i pan starosta wprowadzi nas w okoliczności dzisiejszego spotkania i będziemy za moment przeżywali, miejmy nadzieję, bardzo doniosłe i dla państwa, i dla nas chwile. Pan starosta Andrzej Bednarek, oddaję panu głos.
Sama ta inicjatywa dostrzegania pewnych wartości w powiecie polickim, pewnych nieprzeciętnych zdarzeń, pewnych bohaterskich czynów była wspólną inicjatywą wszystkich samorządów gminnych, naszej policji, naszej straży pożarnej. I dziś rzeczywiście jest taki kolejny moment, bo przecież tych zdarzeń, dobrze czy źle, nie wiem jak się odnieść. No bo to jest bardzo skomplikowane, żeby to określić dobrze czy źle, bo mówimy o jakichś tragicznych okolicznościach, tak jak i w tym przypadku. No ale tak czy inaczej chodziło o to, żeby to zauważać. Bardzo dziękujemy Pani Wójt za wniosek, dziękujemy za obecność. Za chwilę, mam nadzieję, razem wspólnie będziemy mogli te medale przyznać. Natomiast jeśli pozwolicie Państwo, to powiem tak. Wiemy o tym doskonale. Każdego dnia doświadczamy to, co świat nam niesie. Jest pełen zwariowanych rzeczy, rzeczy, których nie rozumiemy, konfliktów, tragedii, trudności ekonomicznych. To wszystko przekłada się na społeczeństwo, szczególnie na tą część, która w danym momencie z jakiegoś powodu, jednego, drugiego, a może wszystkich razem, postanawia o najtragiczniejszym, co w życiu każdego człowieka mogłoby się zdarzyć. Pozbawieniu się życia. I taką właśnie sytuację mieliśmy w gminie Dobra. I dziś jest najprawdopodobniej 7 spośród 10 wspaniałych młodych ludzi. Młodych ludzi, którzy nawet jeszcze nie mają 18 lat, ale w sercu, jak rozumiem, i w głowie mają potrzebę i naturalny odruch człowieczeństwa. Mi się wydaje, że nie chciałbym przesadzić z tą wypowiedzią, ale niech te medale, które specjalnie na taki cel są przeznaczane, w obecności naszych radnych Rady Powiatu, w obecności wszystkich zaproszonych gości i mediów, za co bardzo dziękujemy, będą tym symbolem podziękowania, będą wyrazem głębokiego szacunku Bo my mamy w różnym wieku jesteśmy, ale mówię za siebie, mam ponad 50 lat. Jestem pewien, że mój świat i moja przyszłość zależy od was. A jeśli od was w takim znaczeniu i przy tak bohaterskiej postawie, to możemy być spokojni o przyszłość naszego powiatu, naszych gmin i mi się wydaje, naszego kraju.
To są osoby, które nam udało się ustalić, które swoją postawą, postawą godną naśladowania, podjęły działania, żeby uratować życie ludzkie. Wierzę i myślę, że takich osób pewnie wszędzie jest może i więcej, tylko nie o wszystkich wiemy i nie do wszystkich docieramy. Tu nam się udało szybko ustalić osoby, nazwiska i właśnie propozycja pierwsza, która padła, to przede wszystkim wystąpić o ten medal Postawa Godna Naśladowania. Gratuluję, że ten medal w powiecie polickim jest, funkcjonuje i możemy te osoby za to, że swoją postawą właśnie ratują życie ludzkie. I dzisiaj mamy dowód, że grupa młodzieży, przepraszam, że tak mówię, mężczyzn, kobiet i panów, ale jeszcze ciągle jesteście dla nas młodzieżą, szybko zareagowali i podjęli decyzję. I dzięki tak szybkiej postawie i tak szybkiej reakcji, takiej postawie i tak szybkiej reakcji można było zapobiec tragedii. Tak jak powiedział pan starosta, nie wiem na chwilę obecną, jaki jest dalszy los osoby, którą ratowaliście, ale myślę, że jak dojdzie właśnie do równowagi psychicznej, to na pewno przemyśli swoje życie i wam za to podziękuję. My w tym momencie bardzo, bardzo dziękujemy i życzymy wam wszystkiego dobrego. Rodzicom, którzy tutaj są, albo opiekunowie, gratulujemy takiego wychowania dzieci, bo to przecież bierze się przede wszystkim z wychowania i z tego, że rodzice uczą i przekazują informacje i wiedzę, jak należy się w pewnej sytuacji zachować. Za to wszystko bardzo, bardzo dziękujemy i wierzymy, że może będziecie jeszcze nadal bohaterami i jeszcze niejedno życie ludzkie uda się uratować. Bardzo gratuluję.
Zaraz wezmę telefon. Proszę uprzejmie. Gratuluję serdecznie. Proszę uprzejmie.
A ja jeśli mogę właśnie, to teraz.
Proszę.
Jestem procentowi mężczyźni, więc proszę wszystkiego dobrego zdrowia.
Druga powiatu polickiego. Druga rzecz
Chłopakowi może nie powinienem mówić, jeszcze zmienimy przykład.
Druga rzecz.
Jeszcze jedną rączkę. Gratuluję.
Proszę, niech zostanie z tobą. Gratuluję.
Jeszcze gratulacje, bo to, co na papierze, to zawsze zostanie, nie umknie, tak? Dobra. Ratujące ostatnie słowa. Słowa są ulotne, ale to, co jest.
Jeszcze raz gratulacje. Dziękuję.
Jako mama jestem bardzo dumna z postawy i zachowania mojego syna i wszystkich dzieci, wszystkich osób, które brały udział w tej akcji ratowniczej, ponieważ takie postawy powinny być powielane, takie postawy są godne naśladowania, tak jak sama nagroda wskazuje. Dlatego gratuluję tym dzieciom i tym wszystkim młodym osobom takiej właśnie reakcji na sytuację, która miała miejsce w czerwcu. Jestem bardzo dumna, duma mnie rozpiera i cieszę się, że choć w tak niemiłej sytuacji mój syn właśnie brał udział w tej akcji ratowniczej.
I ta młodzież nie jest taka zła, jakby się wydawało.